Halo, halo, witam w kolejnym znakomitym odcinku z premier miesiąca, w którym to oczywiście przedstawię wam gry zapowiedziane na maj dwa tysiące dziewiętnasty. Jako że dzisiaj przygotowałem dla was aż trzynaście tytułów, gdzie każdy jest naprawdę bardzo interesujący, to raczej nie ma co przedłużać ze wstępem, od razu przejdźmy do samej listy. Zapraszam. Miesiąc rozpoczniemy od bardzo ciekawej gry przygodowej pod tytułem Close to the Sun. W gierce wcielimy się w pewną reporterkę, która udaje się do opuszczonego podwodnego miasta w celu znalezienia informacji o zagubionej siostrze. Tytuł ten bardzo często porównywany jest do wielkiego klasyku, czyli BioShocka, jednak tutaj nie znajdziemy żadnych broni oraz specjalnych umiejętności, no więc będziemy znacznie prostszym celem, niczym w jakimś horrorze. Mi osobiście gierka bardzo się podoba, głównie przez mroczny klimat oraz dobrą grafikę, no więc całkiem prawdopodobne, że od drugiego maja zobaczycie z tego serię na moim kanale. Czy wśród moich widzów jest jakiś fan olbrzymich ciężarówek lub monster trucków prosto z Ameryki? Jeżeli tak, to jest to twój dobry dzień. W przyszłym miesiącu ma wyjść bowiem wyścigówka dokładnie o tej tematyce. W gierce dodatkowo znajdziemy bardzo rozbudowany system modyfikacji pojazdów, czy realistyczny model jazdy, no więc będzie to raczej tytuł dla zawodowych prorajdowców lub osób, które bardzo interesują się budową samochodu. W maju wyjdzie kilkanaście interesujących gierek, jednak tytuł tej największej bez wątpienia należy się Rage dwa. Jeżeli jakimś cudem jeszcze o niej nie słyszeliście, to tak w jednym zdaniu. Jest to F P S osadzony w ogromnym, postapokaliptycznym świecie, wypełnionym przeróżnymi potworami oraz szalonymi bohaterami. Moim zdaniem gierka ma w sobie całkiem sporo z Mad Maxa. Znajdziecie tutaj szeroki wybór broni, szalenie wyglądające pojazdy oraz miejsce akcji, które w większości jest postapokaliptyczną pustynią. Za grę odpowiada I D Software oraz Avalanche Studios, czyli firmy, które zawsze trzymały wysoki poziom, no więc myślę, że po Rage dwa możemy spodziewać się tego samego.
Tego samego dnia swoją premierę będzie miała kolejna ciekawa przygodówka, a mianowicie A Plague Tale Innocence. W gierce poznajemy historię dwójki młodego rodzeństwa, którym to przyszło żyć w bardzo nieprzyjemnych czasach. W czternastowiecznej Francji, nękanej przez śmiercionośną zarazę. Od strony gameplayu będziemy zatem musieli uważać na chorobę, setki zarażonych szczurów, ale także na wrogo nastawionych żołnierzy prowadzących brutalną kwarantannę. Jeżeli nie podobają wam się zatem obecne czasy, jeżeli uważacie, że cywilizacja idzie ku upadkowi, no to być może powinniście zagrać w tą gierkę, żeby zobaczyć, jak to było w przeszłości. Jeżeli szukacie jakiejś ciekawej gierki o oryginalnym pomyśle, to być może przypasuje wam Ovservation. Jest to thriller science fiction, w którym to poznajemy historię zaginięcia grupki astronautów, a to wszystko z perspektywy sztucznej inteligencji statku kosmicznego. Oznacza to, że prócz prostych interakcji, jak na przykład zamykanie drzwi czy uruchamianie różnych systemów, będziemy mieli wyjątkowo mały wpływ na samą rozgrywkę. Będziemy mogli, tak jak w tytule, jedynie obserwować. Moim zdaniem jest to naprawdę interesujące podejście, które być może przełoży się na bardzo dobrą, straszną przygodę.
Sam, what is that? Sam, respond! What the hell is going on?
Jeżeli jesteście fanami wyścigówek, ale wcześniej wspominany Diesel Brothers był dla was zbyt realistyczny, to być może bardziej podpasuje wam kolejna produkcja, czyli Team Sonic Racing. Oczywiście wnioskując po samym tytule, będzie to arcade'owa wyścigówka o kreskówkowej grafice, w której to dodatkowo znajdziemy zwariowane trasy, liczne power-upy, a nawet bronie potrafiące uprzykrzyć życie innym graczom. Dla mnie osobiście gierka nie ma absolutnie żadnego sensu, ponieważ niby czemu taki szybki Sonic miałby jeździć samochodem, ale zostawiając wszelką logikę na boku, gierka wygląda przyzwoicie, no więc być może warto się nią zainteresować.
W przyszłym miesiącu swoją premierę ma mieć również jedna z największych gier strategicznych z całego roku, czyli Total War Three Kingdoms. W najnowszej odsłonie serii przedstawione zostaną wydarzenia z przełomu drugiego oraz trzeciego wieku, kiedy to chińska dynastia Han dobiega końca, by zostać zastąpioną epoką Trzech Królestw. Od strony gameplayu będzie tak jak w poprzednich wersjach. Z jednej strony mamy widok bardziej ogólny na całe krainy, w którym to będziemy podejmowali decyzje gospodarcze i strategiczne, ale kiedy dojdzie do walki, wchodzimy w drugi widok, czyli epicką walkę na tysiące jednostek, przedstawioną z lotu ptaka. Gry z serii Total War zawsze były wysoko oceniane zarówno przez krytyków, jak i przez społeczność graczy, no więc po Three Kingdoms zapewne możemy spodziewać się tego samego. Tego samego dnia swoją premierę będzie miał jeszcze jeden znacznie mroczniejszy tytuł, czyli Pathologic dwa. Będzie to survival horror przedstawiany z pierwszej osoby, w którym to przyjdzie nam zwiedzać tajemnicze miasteczko opanowane przez śmiercionośną zarazę. Myślę, że możemy spodziewać się tutaj bardzo wysokiego poziomu trudności, ponieważ po pierwsze każda napotkana osoba będzie potencjalnym zagrożeniem, po drugie na każdym kroku trzeba będzie uważać na zarazę, a żeby tego było mało, twórcy dowalili jeszcze wskaźnik pragnienia, najedzenia i zmęczenia, co również będzie miało wpływ na nasze statystyki. Gra dodatkowo zawiera całkiem interesującą fabułę, ale dokładne jej odkrywanie będzie nie lada wyzwaniem.
Very carefully. What I'm about to tell you is important.
Zostajemy przy mrocznych klimatach, ponieważ następnego dnia swoją premierę będzie miał horror czystej postaci pod tytułem Dollhouse.
Every story consists of three parts. The first part is the introduction.
W gierce wcielamy się w pewną bardzo zdolną pani detektyw, która na co dzień zajmuje się najtrudniejszymi sprawami, zazwyczaj dotyczącymi morderstw.
It's when you meet the main character for the very first time. We get to see their city-state before anything happens. But of course, something does.
Na podstawie obecnych gameplayów oraz zwiastunów ciężko wyciągnąć jakiekolwiek informacje, ale z opisu twórców można znaleźć kilka ciekawych rzeczy.
Or there will be no story. That is why the viewer gets the second part. The middle. They will meet characters that will sway them like a pendulum.
Będzie na przykład możliwość wczuwania się w goniących nas przeciwników, mapy w większości mają być generowane losowo, a na dodatek prócz typowego singla znajdziemy również tryb multiplayer, w którym każdy gracz będzie dążył do czegoś innego.
How our character handles that will dictate the final part. This is the part we like to call the end.
Na dzień dzisiejszy jest to bardzo tajemniczy tytuł, ale być może warto go śledzić po kolejne informacje.
My name
W przyszłym miesiącu swoją premierę będzie miała też jedna z najbardziej obiecujących gier na V R pod tytułem Blood and Truth. Będzie to fabularna gra akcji z elementami skradanki, w której to znajdziecie bardzo dynamiczną rozgrywkę, nieliniowe mapy oraz jak na standardy V R, absolutnie topową grafikę. Niestety w gierkę zagrają tylko i wyłącznie posiadacze wirtualnej rzeczywistości od Sony, ponieważ jest to ekskluzyw na PlayStation cztery.
Average weekend, really.
No i kolejna, jak i zarazem ostatnia wyścigówka w dzisiejszej liście pod tytułem Assetto Corsa Competizione. W gierce znajdziemy realistyczny model jazdy, uwzględnienie pogody, nawierzchni oraz miliona innych czynników, no więc będzie to raczej prawdziwy, pełnoprawny symulator. Należy tutaj wspomnieć przede wszystkim o tym, że gierka od około pół roku znajduje się już w fazie wczesnego dostępu i już można ją kupić i pograć, ale dopiero dwudziestego dziewiątego maja nastąpi oficjalna premiera, przy której wszelkie bugi i niedoskonałości znikną w magiczny sposób. Na sam koniec miesiąca przyjdzie nam jeszcze zagrać w nową grę z uniwersum Warhammera z podtytułem Chaosbane. Będzie to typowy hack and slash R P G w klimatach fantasy, który na pierwszy rzut oka porównywałbym na przykład do Diablo trzy. Jeżeli tytuł Was interesuje, to oficjalna premiera odbędzie się czwartego czerwca na P C, P S cztery oraz na Xboxa, ale kupując grę w wersji Deluxe albo Magnus, będziecie mogli w to zagrać jeszcze trzydziestego pierwszego maja. Na koniec bonus, bardzo interesująca gra, o której nikt z Was jeszcze nie słyszał, czyli Draugen. Jesteśmy amerykańskim podróżnikiem, wyruszamy do Norwegii w poszukiwaniu naszej siostry. Po drodze spotykamy przyjemną, wesołą dziewczynę o imieniu Lizzie, no i zwiedzamy przepiękne, opuszczone miasteczko w poszukiwaniu jakichkolwiek poszlak. Mi osobiście tytuł ten bardzo przypomina Zaginięcie Ethana Cartera, które swoją drogą było bardzo dobrą przygodówką, tylko tutaj dodatkowo nigdy nie jesteśmy sami, ponieważ przez całą podróż towarzyszy nam druga osoba. Jak dla mnie jest to po prostu genialny pomysł, wsparty bardzo dobrą grafiką, przepięknymi krajobrazami oraz ciekawą fabułą, no więc jak tylko będzie premiera, no to praktycznie możecie być pewni, zrobię z tego serię na moim kanale.
No i w sumie to by było na tyle na dzisiejszy odcinek. Dla mnie osobiście będzie to bardzo ciekawy miesiąc, ponieważ najpierw będzie ogromna seria z Days Gone, potem na początku maja Close to the Sun, później niecierpliwie czekam też na Draugen, e, a może jeszcze na coś innego. No więc z mojej strony będzie bardzo dużo pracy, ale również mam nadzieję dużo interesujących serii. Jeżeli tematyka ta Was interesuje, to zawsze możecie zostawić mi lajka, suba i dzwonka, no i wtedy będziecie dostawali codzienny spam wspaniałych, znakomitych filmików o przeróżnych grach wideo, no więc chyba warto. Dobra, ale w sumie to by było na tyle na dzisiaj. Ja się z wami żegnam, no i do jutra.